Święta, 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 a jak święta, to i prezenty. Więc moi drodzy, dziś postanowiliśmy zapytać mieszkańców o to, co kupują na prezenty świąteczne i ile na to wydają pieniędzy. <laughs> Zapraszam. Zrobiłaś już może prezenty na święta?
Jeszcze nie.
Ale masz w planie robić prezenty.
Tak.
O, i co pani kupiła na przykład? I dla kogo?
Kupiłam psu kość,
O,
a dziecku kupiłam fajne zabawki.
Pewnie standardowo jakieś zestawy kosmetyków, skarpetki, te sprawy, nic szczególnego.
<laughs> okej. Czyli już dla kogo? Już ktoś ma prezenty przygotowane.
Tak, mąż ma.
A to rozumiem, że to
Żona nie ma.
Ona ma w planach.
<laughs> żona ma w planach. A czy mąż wie, jaki to będzie prezent? Czy nie?
No chyba raczej się domyśli.
To pan teraz nie słucha, a ja się zapytam, co to za prezent, dobra? To ja też będę, on też będzie słuchać. Sweterek. <laughs> Najfajniejszy prezent, jaki dostałaś.
Książka. <laughs>
O, jak byłem mały, to kiedyś dostałem kolejkę górską. Tak.
Chyba płytę ulubionego zespołu w nowym roku.
Czyli mam tutaj fankę muzyki, jakby ktoś widział i znał, to słuchajcie, wiecie co kupić. Czego nie wolno, nie wypada kupować na święta.
Czego nie wypada kupować? No myślę, że nie ma takich rzeczy, no. Raczej można kupić wszystko na święta.
Mam nadzieję, że prezenty w tym roku Wam się spodobają, a ja życzę Państwu po prostu wesołych świąt. Pozdrawiam serdecznie, Agata Reszko.